Posłuchajcie, wieruchna z Wolsztyna, baby i chłopy. Kiedy rano wstaję z wyra, myję papę i kielochy. Zrobię se blajbę zaś od roboty, niech se w kulturze robią znów fochy. W kiejdach pusto, bejmów nie ma, teraz dietę trzeba trzymać. Suche pyry, szczaw i mlecz, bo wypłata poszła precz. Moja ślubna ze Świażyndza lubi szporać i oszczędzać. Bejmów wiele nie wydaje i nie jeżdża na Hawaje. Mi zaś bręczy, że josknyra. Nyrol i poznańsko pyra. I że bejmów jej żałuje, przez co dobrze się nie czuje. A że lubi dużo gadać, to mi co dzień tak powiada.
Jesteś Szkotem na wygnaniu, co zamieszkał we w Poznaniu.
A tak naprawdę ja nie lubię sobie szczędzić. Ja tam lubię wuchtę śmitany, a potem jestem zaś nabombany. Lubię habas, lubię pyry i mam coraz grubsze giry. Ze smoluszkiem lubię sznytki i urosły mi pożytki. Po sprawunki trzeba ruszać, guli fefrów i wirusa, bo wiadomo, takie czasy trzebno zrobić se zapasy. W Petronelce wuchta wiary, Zyga, Bolech, Biniu, Marych. Każdy toś to pełne siaty, jakby z chaty był bogaty. Jo zaś skromnie wzionem kichę. Cetnar pyrów, jajców michę, dziesięć kilo haferfloków, dla higieny pięć jabłcoków. Połaziłem, pokupiłem, no i bejmy potraciłem. Idę miastem, daję klara. Cinko się oblykło wiara. I no w maskach trzeba łazić, żeby wiary nie zarazić. <laughs> Nawet z Łebry ruda Zocha, co jednego mokielocha, jak maseczkę se ubrała, <laughs> to od razu wypiękniała. Idę dalej, łopieruna, ale dworzec piękny po remoncie. Stoi na stacji wielgachno bana. Cało w oliwie jest opypłana.
Para z nibucho i poświstuje, a palacz cingim we wni hajcuje. Wuchtę wagonów ma zochoczone, we w każdym klunkrów jest nawalone. Jest tych wagonów coś ze czterdzieści. Wcale nie wiada, co się tam zmieści. W pierwszym wagonie kole węglarki jadą do Poznania same kaczmarki. Jedzie tyż kundziu i z Kębłowa szczuny, a każdy śrupie stytki bumbuny. Cztery wagony jadą z ludziami, za nimi dziesięć wagonów z pyrami. Dziś przytośtołem dwa kilo mąki, a miałem kupić zdziebko wędzonki. Wziąłem sznyt losek zamiast cytryny. Chyba za mało mam lecytyny. Moja mi bręczy, że mam sklerozę. Taką mi stawia głupią diagnozę. A ja se myślę, że ma warunki, żeby se sama zrobić sprawunki.
On zaś we wyrze leży jak kłoda i jak ta gelejza, paździerz, lebioda. Mi opowiada, że mnie miłuje, ale w robocie się nie sprawuje. Cingiem obraca się do mnie bokiem, ucika gdzieś tam ode mnie wzrokiem. Ja się go pytam, co jest przyczyną? Kieloch mądrości mu się wyżyno.
Moja Helusia lubi być trendy i chce na działce spędzać weekendy. Bo mi powiada, że brak fitnessu może przysporzyć jej wuchtę stresu. Siedzieć w chacie to jest kara. Mówię wam, kochano wiara. Klybów z pusłem cztery tytki. Wszystko wlazło mi w pożytki.
Piorę mu gacie, piorę szkarpytki i do roboty rychtuję sznytki. Smażę mu plędzę, rumpuć gotuję, chociaż nie co dzień mi to pasuje.
Niech mi Helusia czaśnie switłocie, kole uliczki albo przy płocie. Niech ja się wreszcie dowartościuję, niech mnie na fejsie wiara lajkuje. Gena, Graza i Halina też dostają w chacie szplina. Hela z rychem nie gra w kopa, bo se lajsła dziś laptopa. <laughs> Zamiast wyże segarować, bydę sobie programować. Jak się zdziebko we w tym wprawie, to L cztery se wystawię. <laughs>